Zamość, miasto idealne, o wyjątkowej historii, wpisane na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Do niedawna postrzegane głównie jako obowiązkowy punkt na turystycznej mapie Polski. To miasto o dużym potencjale gospodarczym, otwarte na innowacje, oferujące przedsiębiorcom atrakcyjne warunki funkcjonowania. Zamość, twierdza otwarta na inwestorów. Przez Zamość biegną ważne szlaki komunikacyjne. Droga ekspresowa S17 łącząca Zamość z aglomeracją warszawską i droga krajowa 74, która zapewnia dogodny dojazd do węzła Janów Lubelski, będącego częścią korytarza transportowego Via Carpatia. Od włączenia do autostrady A4 dzieli Zamość 100 km. Transgraniczne położenie przy wschodniej granicy Unii Europejskiej, bliskość portu lotniczego w Świdniku, a także dostęp do szerokiego toru linii hutniczej szerokotorowej sprawia, że drugie co do wielkości miasto województwa lubelskiego ma potencjał, by stać się silnym ośrodkiem gospodarczym. Kierunek, w którym podąża miasto, doskonale obrazuje uruchomienie Zamojskiej Strefy Aktywności Gospodarczej. Dla potrzeb inwestorów przygotowano w pełni uzbrojone, wyposażone w infrastrukturę techniczną i przygotowane do realizacji przedsięwzięć gospodarczych dwa kompleksy działek przy ulicy Starowiejskiej i Strefowej.
Zamojska Strefa Ekonomiczna to strefa dużych możliwości. Daje przedsiębiorcom dostęp do uzbrojonych terenów praktycznie gotowych pod inwestycje. Preferencje podatkowe to tylko niektóre z licznych udogodnień. Zainwestowałem, nie żałuję.
Mamy dobry klimat do inwestowania. Tu biznes rodzi się z pasji.
Jednym z zasadniczych atutów przemawiających za inwestowaniem w podstrefie Zamość jest możliwość skorzystania z ulgi w podatku dochodowym w wysokości do 70%, czy też zwolnienie z podatku od nieruchomości. Dokładamy wszelkich starań, aby stworzyć optymalne warunki dla przedsięwzięć inwestycyjnych. Wspieramy przedsiębiorców na każdym etapie inwestycji, począwszy od poszukiwania odpowiedniego gruntu po rekrutację wykwalifikowanych pracowników, aż do sfinalizowania inwestycji. Dziś możemy mówić o pierwszych sukcesach w postaci innowacyjnych przedsiębiorstw działających w branżach związanych z przemysłem meblarskim, elektroniką precyzyjną czy produkcją energii ze źródeł odnawialnych. Dzięki pozyskanym funduszom unijnym udało się urzeczywistnić wizję miasta bezpiecznego i przyjaznego mieszkańcom. Sąsiedztwo Roztocza i jego wyjątkowych w skali nie tylko kraju, ale całej Europy walorów przyrodniczych, rosnąca wartość miasta jako marki turystycznej, bogaty kalendarz wydarzeń artystycznych i kulturalnych sprawia, że w Zamościu dobrze się żyje i wypoczywa.
Zamość to idealne miasto dla biznesu. Zapraszamy.